Cześć, mam na imię Mikołaj i dzisiaj pokażę Wam przepis na sałatkę gyros. Jak możecie zobaczyć, wygląda obłędnie. Na początku filmu widzieliście napis www.cookme.pl. Jest to moja strona internetowa z przepisami kulinarnymi. Znajdziecie tam wiele przepisów, nie tylko na tą sałatkę, ale i na wiele innych potraw, także zachęcam Was do odwiedzenia tej strony. Znajdziecie mnie również na Facebooku oraz na Instagramie, także też Was tam zapraszam. A teraz życzę miłego oglądania. Nie zapomnijcie zostawić później łapki w górę, subskrypcji i komentarza. Zaczynamy robić naszą sałatkę. Na początku musimy sobie naszą pierś z kurczaka oczyścić ze wszystkich drobinek tłuszczu. Robimy to jak najdokładniej. Następnie posiekamy ją sobie, pokroimy w kosteczkę około centymetr na centymetr. Także pierwsza jest w miarę oczyszczona. Kroimy najpierw sobie wzdłuż na paski. I teraz kostka około centymetr na centymetr. Staramy się nie robić większych kawałków, ponieważ później będą się dłużej smażyć. Na naszą patelnię, kiedy kurczak jest już pokrojony, wlewamy trochę oleju. Czekamy, aż się dosyć mocno rozgrzeje i wtedy przerzucimy sobie naszego kurczaka. Na rozgrzany olej przerzucamy sobie naszego kurczaka. Zamieszajmy go sobie lekko. Kurczak teraz musi nam się podsmażyć. Za chwilę dodamy do niego przyprawy. Kiedy kurczak jest już mocno ścięty, przyprawiamy go słuszną porcją przyprawy do gyrosa, taką gotową. Jak najwięcej ja tego robię, żeby kurczak przeszedł tym całym smakiem i był mocno aromatyczny. Wszystko razem mieszamy. Jeszcze chwilę teraz sobie podsmażamy, tak aby kurczak doszedł, był miękki. Po tym czasie odstawimy go sobie. Kurczak przepięknie pachnie. Już czuć wszędzie aromat przyprawy do gyrosa.
Kurczak jest już podsmażony, także przechodzimy do przygotowywania dalszych naszych składników. Na początku kapusta pekińska, dosyć spora. Oczywiście nie musimy całej sobie zużyć. Ile to dowiecie się ze strony cookme.pl. Odkrawamy sobie, myślę, taką część i kroimy również sobie w drobną kosteczkę. Najpierw wzdłuż. No i teraz naszą kapustkę sobie siekamy, tak jak mówiłem, bardzo drobno, żeby to było apetyczne, fajnie się to jadło. Tak więc drobniutka kosteczka, powoli sobie z nią lecimy. Dobrze, część naszej pokrojonej kapusty przerzucamy już sobie do miski, w której będziemy przygotowywali nasz cały gyros. Robimy to warstwami, więc na sam spód kapustka, reszta pokrojonej kapusty trafi sobie gdzieś tutaj obok do innego naczynia. Ok. Następnie zabieramy się za pomidorki. Tak więc pomidory kroimy sobie również w kostkę. Wycinamy tutaj sobie to zielone coś i kroimy również w kosteczkę. I troszkę pomidorków sobie przerzucamy do miski na pierwszą warstwę. Robimy to na oko. Myślę, że tyle wystarczy. I teraz bierzemy sobie ogórka. Ogórek konserwowy. Możecie użyć też kiszonego. Odkrawamy sobie tą dupkę. I to już możemy zrobić sobie w takie, powiedzmy, małe półplasterki. Cieniutko. I również będziemy przekładać to przy każdej warstwie. Ogórka również sobie przekładamy i na pomidorki. Wszystko sobie rozmieśćmy to w miarę równo, żeby każdy ze składników znalazł się wszędzie, w każdej części sałatki.
Ogórka również sobie zostawiamy na bok, później oczywiście sobie dokroimy go i przygotowujemy cebulę. Cebula czerwona, bo jest według mnie lepsza w smaku, mniej taka ostra. Obieramy ją sobie, ucinamy górę i dół, lekko nacinamy sobie pierwszą warstwę i zdejmujemy pierwszą skórkę. Taką cebulkę sobie przekrawamy na pół i drobniutko takie piórka sobie tym razem posiekamy. Cebulkę również sobie przekładamy, rozdrobnijcie ją sobie troszkę w rękach. Możecie ją sobie zrobić w drobniutką kosteczkę. Ja chcę mieć wyczuwalną tą cebulę, żeby można było ją sobie trochę pogryźć. Przerzuciłem ją sobie do miski, jak widzicie. I następnie <clears throat> bierzemy kukurydzę konserwową. Zużyjemy taką z puszki i również na oko sobie sypiemy po całej tutaj powierzchni, żeby przykryć sobie pozostałe składniki. Nie musi być nie wiadomo jak jej dużo. Myślę, że tyle będzie wystarczająco. No i teraz przychodzi pora na naszego kurczaka. Również taka porcyjka, żeby wszędzie się ten kurczak znalazł. Myślę, że też tyle będzie wystarczająco. I na samą górę nasze sosy. Ja używam keczupu i jogurtu naturalnego. Zamiast jogurtu klasycznie możecie dodać majonez. Ja chcę, żeby ta sałatka była troszkę lżejsza jednak, więc keczup i jogurt naturalny. Na keczup jedna, może dwie takie łyżki jogurtu. Wszystko sobie rozprowadzamy po warstwie, żeby sosik znalazł się na każdym ze składników. Przyciskamy sobie trochę. Dobrze. No i co? I kolejna teraz warstwa naszej kapusty pekińskiej. Tak więc ponownie zakrywamy wszystkie sobie składniki kapustą. Również myślę, że taka ilość będzie wystarczająca. Pomidorek.
Trochę ogórka i cebuli, już wszystko sobie przerzucamy. Zaraz sobie dokroimy brakujących składników. Ja sobie już to zrobię i wrócę do Was, kiedy będę robił już ostatnią warstwę. Nasza przedostatnia warstwa już jest zrobiona. Powtórzyłem wszystkie kroki, jak widzieliście wcześniej. Zakończyłem to sosem i na samą górę teraz jako ostatnią warstwę wykładam sobie delikatnie pozostałą część naszej kapusty pekińskiej. Wszystko sobie rozprowadzimy też tutaj bardzo dokładnie. Ta ostatnia warstwa nie musi być nie wiadomo jak gruba. Dociskamy ją sobie tutaj, żeby fajnie przyległa do tego sosu, który jest pod spodem. Dobrze. I teraz ja na samą górę jeszcze sobie dosłownie delikatnie posmaruję wszystko keczupem i jogurtem naturalnym. Tak jak mówiłem wcześniej, jakby jakaś mądrala nie słyszała, możecie używać majonezu. Ja chcę sobie zrobić taką troszkę delikatniejszą wersję, pomimo tego, że jest ketchup. Jednak dużo kalorii zaoszczędzimy sobie tutaj używając jogurtu naturalnego, a myślę, że nie ma nie wiadomo jak dużej różnicy smakowej. I teraz sobie delikatnie wszystko tutaj rozprowadzamy, układamy. Nasza sałatka jest już gotowa. Zobaczcie, jak się pięknie prezentuje. Teraz Wam pokażę, jak wygląda ona po wyciągnięciu na talerz. Wyciągniemy sobie taką jedną porcyjkę. Łyżka musi nam do samego dna tam jakoś dotrzeć i delikatnie sobie wyciągamy na talerz, tak żebyśmy mieli wszystkie nasze składniki wymieszane. Jeszcze tutaj troszkę. Pięknie wygląda, pachnie niesamowicie. Zobaczcie, jak to wszystko się prezentuje. Jest to na talerzu troszkę pomieszane, ale o to właśnie chodzi. Cebulka czerwona, kukurydza, sałata. Wszystko to fajnie, kapusta, nie sałata, wszystko fajnie się tutaj to razem łączy, smakuje obłędnie. Zachęcam Was do przygotowania takiej sałatki. Przepis dokładny z gramaturą znajdziecie na cookme.pl. Link do przepisu znajdziecie w opisie, także zapraszam Was serdecznie. Przypominam o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji oraz komentarza. Widzimy się w kolejnym odcinku. Życzę smacznego. Cześć!